Clase 3. Nacionalidad y origen. Pochodzenie. Hola, ¿qué tal? Witam. W tej prezentacji poznacie słownictwo i zwroty, za pomocą których będziecie mogli powiedzieć, skąd pochodzicie i zapytać inne osoby o ich pochodzenie. Poznacie także nazwy kilku krajów i narodowości. Aby zapytać o narodowość i pochodzenie w sposób nieformalny, stosujemy zaimek pytający de dónde, który oznacza skąd, oraz czasownik ser, który oznacza być, odmieniony w drugiej osobie. Na przykład, de dónde eres? Skąd jesteś? A gdy odpowiadamy, czasownik ser odmieniamy w pierwszej osobie. Na przykład, yo soy polaca, jestem Polką, lub yo soy de Polonia, ja jestem z Polski. Aby zapytać o narodowość i pochodzenie w sposób formalny, stosujemy zaimek pytający de dónde oraz czasownik ser, ale odmieniony w trzeciej osobie. Na przykład, de dónde es usted? Skąd pan lub pani pochodzi? I odpowiadamy, ale już wówczas przez czasownik ser odmieniony w pierwszej osobie. Yo soy polaca, ja jestem Polką. Yo soy de Polonia, ja jestem z Polski. A teraz przeczytaj, posłuchaj, jak to brzmi w dialogu.
¿De dónde eres?
Soy de Polonia. ¿Y tú, de dónde eres?
Soy inglés.
A teraz przeczytaj i posłuchaj, jak to brzmi w dialogu, gdy rozmawiasz w sposób formalny, a następnie powtórz.
¿De dónde es usted?
Soy de España. ¿Y usted?
Soy francesa.
Aby zapytać o narodowość i pochodzenie osób trzecich, stosujemy czasownik ser zarówno w pytaniach, jak i odpowiedziach w trzeciej osobie. Na przykład, ¿de dónde es Pedro? I odpowiadamy także w trzeciej osobie. Na przykład, Pedro es argentino. A teraz przeczytaj i posłuchaj, jak to brzmi w dialogu.
¿De dónde es Katia?
Ella es portuguesa de Lisboa.
Ah, gracias.
Países y nacionalidades. Kraje i narodowości. Polonia, Polaco, Polaca. España, español, española. Inglaterra, inglés, inglesa. Francia, francés, francesa. Alemania, alemán, alemana.
Rusia, ruso, rusa. Italia, italiano, italiana. China, chino, china. Noruega, noruego, noruega. I trochę gramatyki, dzięki której będziecie mogli budować samodzielnie wypowiedzi. Odmiana czasownika ser być. Yo soy. Tú eres. Él, ella es. Usted es. Nosotros, nosotras somos. Vosotros, vosotras sois. Ellos, ellas son. Ustedes son. I kilka przykładów. Dla soy. Yo soy Elena. Yo no soy alemana, soy inglesa. Yo soy italiana de Roma. Dla eres. ¿Tú eres noruego? ¿De dónde eres? Eres mi amigo. Dla es, dla él i ella. Elena es rusa. Pedro es mi amigo. María es italiana de Roma. Dla es, dla usted. ¿Usted es noruego? ¿De dónde es usted? Usted es extranjero. Dla somos. Nosotras somos españolas. Nosotros somos de México. Somos italianos de Roma. Dla sois. ¿Vosotros sois noruegos? ¿De dónde sois? ¿Vosotros sois extranjeros? Dla son, dla ellos y ellas. Ellas son españolas. Ellos son de México. Pedro y Pablo son italianos de Roma. Dla son, dla ustedes. ¿Ustedes son noruegos? ¿De dónde son? ¿Ustedes son extranjeros? I kilka przykładów. Przeczytaj, posłuchaj i powtórz. Yo soy polaca. Yo soy de Polonia. ¿Tú eres francesa? No, yo soy noruega. Ella es inglesa de Londres. Nosotros somos argentinos. Somos chinos. ¿Y vosotros de dónde sois? Ellos son italianos. ¿De dónde son ustedes? A teraz spróbuj samodzielnie ułożyć dialog i kilka zdań.
I trochę na temat wymowy. Głoskę ć, która jest częścią alfabetu, wymawiamy jak nieco zmiękczone polskie cz. Na przykład chino, china, chico, chica, muchacho, muchacha, coche. Adiós, os invito a la próxima lección. Zapraszam na kolejną lekcję. Hasta luego.